Siemanko, budżetowe dziś wulkany od Triplexa, dwie sztuki za jedyną cenę, która Wam się teraz wyświetla. A można jeszcze taniej, bo z kodem D I M I dwadzieścia macie dwadzieścia procent mniej na produkty nieprzecenione na pironet kropka p l. W paczce znajdują się dwa wulkany. Fontanny nie są aż takie duże, dosyć stabilne. I każde z nich zawiera certyfikat C E oczywiście i jedenaście gram neku. Kod produktu T X F osiem trzy sześć. Dobra, dobrze, wulkany gotowe i odpalamy, testujemy. Dwa naraz. O, ale dają ładnie. Tego żem się nie spodziewał. Jak wysoko. Zobaczcie. Nie no, wulkany za tą cenę. Dyszka, nie? Musi być dyszka. Wysoko, gęsto, ładnie, naprawdę. Spoczko, zarąbiste wulkany, polecam brać. I to nawet takie cztery odpalicie, czy sześć i macie zarąbiście. A najlepsze jest to, że można je odpalić sobie w tak naprawdę każdego dnia w roku. Czy na urodziny dla mamy, siostry, brata, czy po prostu iść na plażę z dziewczyną, odpalić jej wulkany. Także no, zarąbiste są. dziesięć na dziesięć ode mnie ocena i bardzo je polecam. Dziękuję za oglądanie filmu.